Niby ten noworoczny filmik jest już za nami, lecz jako że mm, ceny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mm, skoczyły mocno w górę, to proponuję zrobić jeszcze jeden e, filmik noworoczny, ukośnik styczniowy. Poza tym niedługo te pity, świty i te inne pierdoły, więc nie mogę przestać myśleć o pieniądzach, finansach i innych tych pierdołach. W ogóle według zusu będę bardzo biedny, jak przejdę na emeryturę, więc ktoś mi może wysłać hajs? Wiecie, wystarczy tylko tysiąc złotych, like, subskrypcja, tysiąc złotych przelewem. Pomóżcie, papa potrzebuje dobrej emerytury za te czterdzieści lat. <laughs> Czemu ja się śmieję? To, to nie jest śmieszne, to jest wręcz smutne. Smutne, że mam taką egzystencję, że za <laughs> czterdzieści lat będę mieć emeryturę dwieście złotych miesięcznie. Mam nadzieję, że dzięki temu mojemu, no prawie co długiemu filmikowi będziemy mogli tutaj zaoszczędzić trochę hajsu, żyć trochę lepiej, no i oczywiście złożyć ten pit wcześniej niż trzy tygodnie przed ostatecznym terminem. Gdzie jest ten przeklęty hajs? Gdzie go mogę znaleźć? Co mogę z nim zrobić? To wszystko w dzisiejszym odcinku Nowogórskiego. Zacznijmy od jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeśli zarabiacie pięć tysięcy brutto w górę miesięcznie, to gratulacje. Według opinii Polaków, jak i opinii skarbówki i innych instytucji należycie do klasy średniej. Może i należę do klasy średniej, ale <laughs> mój portfel tak się nie czuje. Niestety nie ma co się cieszyć. Według tych samych badań prawie dwie trzecie populacji Polski to średnia klasa, około trzydzieści procent to jest niższa klasa i tylko ile? trzy procent należy do tej elity społeczeństwa, gangu money, money, money. No i tak robiąc research do tego filmiku, jak tak po prostu z nudów przeglądając sobie te wszystkie ankiety, badania mm, społeczne, mm, tak sobie pomyślałem, że jeśli pięć tysięcy złotych brutto miesięcznie to jest teoretycznie klasa średnia, to czy można żyć za te pięć tysięcy złotych miesięcznie brutto mm, jak klasa średnia? W skrócie, czy można żyć jak taki typowy członek klasy średniej, który zarabia, relatywnie rzecz mówiąc, parokrotnie więcej od nas. No i tak praktycznie przez prawie cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok wpadłem w taką manię oszczędzania, finansowania, szukania jakichś tutaj sposobów na to, żeby ten hajs został w większym bądź mniejszym stopniu u mnie. No i tak udało mi się oszczędzić prawie, nawet tu sobie zapisałem, prawie sześć tysięcy złotych rocznie, jeśli chodzi o budżet utrzymania gospodarstwa domowego. Dla niektórych sześć tysięcy złotych rocznie to jest nic, to jest, co to ma być, jakiś mały hajs, nic więcej. Ale sześć tysięcy złotych rocznie?
To jest jeden bardzo dobry laptop do montażu filmów, grafik i innych pierdół. Alternatywnie laptop gamingowy. sześć tysięcy złotych to jest na czas pisania tego scenariusza, czyli listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, całkowity upgrade mojej tutaj stacji montażowej. sześć tysięcy złotych to jest cena sprzętu filmowego, niestety używanego, idealnie nadającego się do kręcenia prawie jakichkolwiek filmów. sześć tysięcy złotych na przestrzeni roku zaoszczędzone mojej kieszonce. To jest bardzo dużo hajsu, bardzo fajna oszczędność i zapewne wielu z Was by chciało również tyle zaoszczędzić, lecz muszę niestety tutaj Was ostrzec, powiadomić w sumie, że żeby zaoszczędzić ten hajs, musiałem wydać hajs. Na przestrzeni trzech miesięcy wydałem około, nawet se tu zapisałem jak zwykle, prawie dwa tysiące złotych. Na tej przestrzeni trzech miesięcy wydałem na różnego rodzaju triki, sprzęty, produkty, żeby ten hajs po prostu się skumulował pod koniec roku i powiedzieć, że zaoszczędziłem te sześć tysięcy złotych. Więc realistycznie można powiedzieć, że tak naprawdę zaoszczędziłem tylko cztery tysiące złotych, gdyż musiałem wydać te dwa tysiące złotych na różnego rodzaju sprzęt i innowacje domowe. Więc niestety na tak duże oszczędności trzeba przygotować jakieś tam zasoby. Albo wziąć kredyt, chociaż z takimi stopami oprocentowania. Uuu, R R S O ile? Znowu trochę odchodzę od tego głównego tematu filmiku. Co chcę przekazać, to to, że warto jest spojrzeć na jakieś wszelakie nasze należności, kredyty, opłacanie studiów, opłacanie domu, samochodu, paneli słonecznych, sprzętu filmowego, takiego typu mm, dużych inwestycji, które trzeba spłacać na przestrzeni roku, dwóch, trzech lat, może nawet i więcej. Ogólnie wydatki długoterminowe. Zauważyłem, że w przygotowaniu się do tak dużych wydatków warto jest się uprzednio przygotować. Według moich obliczeń wystarczy tylko odłożyć dziesięć procent swojej miesięcznej wypłaty minimum, już netto oczywiście, żeby tak ulżyć pięćdziesiąt procent po dwóch latach takiego oszczędzania na jakieś duże wydatki do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Jednak jeśli już mamy takie długoterminowe wydatki, już nie mieliśmy czasu albo nie pomyśleliśmy, żeby zaoszczędzić trochę tego hajsu, żeby się przygotować na nie, no to na bieżąco wypadałoby spojrzeć na takie day-to-day pierdoły. Jedzenie, prąd, internet, nawet ubrania, takie sporadyczne jakieś zakupy szybko się kumulują. Jeśli się patrzy na to na przestrzeni roku, to dla przykładu jedzenie, w moim przypadku fast foody, wydałem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do listopada prawie trzy tysiące złotych na cały rok. Takie Happy Meal czy jakiś zestaw powiększony trzydzieści parę złotych wydać na Maczka, Burger Kinga czy inne jakieś pierdoły okazjonalnie. Niby nic, ale jak się na to spojrzy długoterminowo, na przestrzeni całego roku, trzy tysiące złotych? Boże, co ja mogłem zrobić z tym hajsem? Mogłem wydać na lepsze rzeczy. Ba, mogłem wydać na nowy samochód. Ogólnie wszystkie wydatki się kumulują i tak przez prawie cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok zdecydowałem się powoli odcinać te małe jakieś wydatki. Na chlebie oszczędzam jakieś dwadzieścia, no piętnaście do dwudziestu złotych na kilogramie, na makaronie około cztery złote na kilogramie, na warzywach pięć do dziesięciu złotych, zależnie od miesiąca i co spożywamy. Na wodzie trzydzieści dwa grosze na litr. Niektóre oszczędności po prostu się nie opłacają, to też jest lekcja dla Was. I tak okrajanie tych wszystkich codziennych wydatków, na, o których nawet nie myślimy, powoli, powoli to się wszystko odkłada do tego, że oszczędzamy naprawdę dużo pieniędzy. Ja przez większość dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zdołałem zaoszczędzić sześć tysięcy złotych przy wydatku dwóch tysięcy złotych tylko na te mm, oszczędności, więc co mogę zrobić w przyszłych latach? Czy to będzie osiem tysięcy, dziesięć tysięcy? dziewięćdziesiąt procent budżetu domowego pójdzie na go i będę... I wtedy tylko podatki będą wydatkiem, którego nie mogę się pozbyć. No chyba, że...
Nie.
I oczywiście, jak każdy finansowy guru wam powie,
Warto jest tutaj zainwestować ten hajs w, w jakieś akcje, obligacje, inne jakieś pierdoły. Można sobie kupić kilogram kawy za jedyne dwa pięćdziesiąt dolara. I powoli można tutaj rosnąć tak ui. To będzie bardzo dobre inflation proof hajsiwo, które będzie starczyć dla całej rodziny przez następne parę generacji. Szybko możemy zostać tutaj milionerami. Wow.
ja jednak powiem, że inwestycja nie jest dla każdego. W moim przypadku ja straciłem hajs. W przypadku części z was może uda wam się ten hajs potroić, podwoić, Bóg wie. Ja osobiście nie polecam, ale jeśli komuś się to już udaje, no to śmiało, proszę bardzo. Ale to w sumie było tylko kilka z zapewne wielu przykładów możliwości oszczędzania hajsu. Może, można tutaj znaleźć, nie wiem, hajs właśnie w, w hobby. Mogę tutaj przestawać kupować sprzęt filmowy, zaoszczędziłbym naprawdę dużo pieniędzy na przestrzeni dekad. Można tutaj jeździć rowerem, paliwo, fantastycznie, papierosy. Jeśli potraficie rzucić, to tak. Dlatego gorąco polecam na ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, żeby sobie zobaczyć, na co wydajecie hajs, ile macie hajsu ogólnie, ile zarabiacie w ciągu roku. No i tak sobie podliczyć i powoli redukować niektóre te wasze wydatki, albo, jeśli jest taka możliwość, całkowicie je skreślić. Oprócz budżetu na kawę. Kawa jest bardzo dobra, utrzymuje mnie przy życiu i to jest dosłownie jedyna rzecz, która sprawia, że moja pikawa ciągle Rusza. Ale to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, żeby wstaw tutaj coś ciekawego i żebyście zasubskrybowali, wstaw coś nudnego. Ja się z Wami żegnam do następnego filmiku. Mam nadzieję, naprawdę, szczerze, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok będzie Wam się podobał, jeśli chodzi o moje tutaj produkcje. Zacząłem robić wodę gazowaną, gdyż pomyślałem sobie, a zaoszczędzę sobie te trzydzieści dwa grosze na litrze. I tak teraz patrzę, że w sumie na rok oszczędzam tylko dziewięćdziesiąt złotych.